Cześć, mamy tutaj dwuskrzydłówkę, jak widać na klucz. Mało kluczy, zaopatrzyłem się, zatem wołamy. O, jest tu winda. Otwieramy. Chociaż zatem próbujemy otworzyć. O kurczę, chyba się nie uda. Wiecie co, nie mam klucza do tego. O nie. I co teraz? Taka winda, ale niestety nie mam klucza. Kurczę. No nie. Muszę się zaopatrzyć w klucz. Tak nie będzie. Ja nie mam klucza do takiej fajnej dwuskrzydłówki. Widzicie, nie pasuje. Widzicie, patrzcie, nie pasuje do zamka. Kurczę. No nie. Nie mam klucza. Widzicie? Nie pasują. Nie. Ale oryginalny przycisk. Nie, dobra. Niestety, nawet ja bym chciał, nie ma przejażdżki. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Znowu widzimy się w kolejnym odcinku z windą. No i cześć.